Grab chief bones and burning sands, command their herald and clap their hands and come on, girl.
Cześć kochani, hej, witajcie na kanale Redhead i dzisiaj zapraszam Was na haul. Haul ze sklepu H&M oraz ze sklepu H&M Home. Dokonałam zamówienia, te wszystkie rzeczy, które teraz Wam za moment pokażę, one są ze sklepu internetowego. Zamówiłam je drogą online. I jeszcze jedno, wybaczcie mi to, co mam na głowie, bo tego nawet się nie da nazwać fryzurą, ale to jest taki mój domowy warkocz, w którym spałam dzisiaj i szczerze mówiąc nie mam siły ostatnio do moich włosów. Są długie i <laughs> podoba mi się to, że są długie, ale nie mam siły ich układać, także wybaczcie mi, nie mam siły je układać. Czy ich. Nie mam siły po prostu na to, dlatego zaplatam warkocz i w tym warkoczu śpię, potem na wieczór zaplatam po raz kolejny warkocz po rozczesaniu włosów i tak w kółko, także w dzień nawet ich nie rozplątuję, także wybaczcie mi, że taki trochę artystyczny, powiedzmy, nieład na głowie, artystyczny. Dobra. <laughs> Temat mojej fryzury zakończony. Jedziemy po prostu. Jeżeli chodzi o te rzeczy, w większości są to rzeczy do domu, a konkretnie do łazienki, ponieważ chciałam zakupić komplet, aby było w łazience właśnie tak nie nastrojowo, ale tematycznie i chciałam, żeby był komplet mydelniczka, kubek na szczoteczki, jakieś tam pudełko znajdzie się. Także wszystko Wam pokażę, postaram się Wam mówić ceny. Tyle, że z tym może być problem, bo tych cen tak, te ceny średnio pamiętam. Ale jedziemy po prostu. Dobra, pierwsza paczka, taka miękka, miękka, w folii po prostu, nie pudełko. Zobaczymy, co to tutaj mamy. Aha, dobra. Pierwsza rzecz. A, też nie zdziwcie się, jeżeli gdzieś tutaj z boku będą dziwne odgłosy. Tutaj mój synek siedzi, Nikodem. On ma 2 latka, także on może trochę hałasować, ale mam nadzieję, że nam wszystkim to nie przeszkadza. Pierwsza rzecz to, uciekło mi słowo, śpiwór, śpiworek dla dziecka, dla niemowlaka. Dosyć duży, to jest na 6-12 miesięcy, taki granatowy w kotwicę.
I to jest śpiwór dla dzidziusia, które tutaj jest, które się urodzi, także powiem Wam, że taki śpiwór, jak Nikodem był mały, bardzo nam się takie śpiworki przydały. Mieliśmy ich kilka, kilka zostało, ale ten dokupiłam, bo z wyprzedaży, więc to się opłacało. Wszystkie te rzeczy chyba są z wyprzedaży, poza jedną. Także to się fajnie opłacało. No i taki chłopięcy typowo, więc chyba już zdradziłam płeć. Tak, będzie drugi chłopak, z czego się bardzo cieszę. Dobra, no i to jest taki śpiwór, no co ja Wam będę mówiła, śpiworek dla niemowlaka. Najlepszy na jesienne, zimowe dni. Nie trzeba tego dziecka wtedy jakoś grubo, ciepło ubierać, żeby nie marzło, zwłaszcza po kąpieli. Tylko taki śpiwór, wkładamy go w taki śpiwór i śpi. Fajne jest też to, że ma rączki wolne, bo on tutaj ma takie zatrzaski, wycięcia na rączki. Także super ekstra. Trzymaj, Nikodem. Dobra. Kolejna rzecz. Tutaj mamy już jakieś pudełka. Coś tutaj z H&M dostałam. No nie ma tych cen. Ten śpiwór, słuchajcie, kosztował, żeby was nie skłamać, 49,90 na wyprzedaży. On chyba przed wyprzedażą kosztował 79,90, 80 zł, jakoś tak. Dobra. Następne pudełeczko tym razem to będzie mydelniczka. O właśnie, taka jest to oto mydelniczka. Bardzo mi się spodobała na stronie. Była na wyprzedaży, jak mówię, no większość rzeczy, które Wam pokażę. Ona kosztowała 29,90, jakoś tak. Jeżeli znajdę te rzeczy, to oczywiście też Wam podlinkuję w opisie. I to jest mydelniczka w taki wzór, mam nadzieję, że się wyostrzy, lampart, kwiaty. Bardzo mi się podobała i właśnie fajnie będę miała cały komplet, bo właśnie zaraz zobaczycie, będzie kubeczek też identyczny i takie pudełko porcelanowe na jakieś takie drobiazgi typu obcinacz do paznokci, nie wiem, pilniczek. Także to jest pierwsza rzecz, taka domowa. Okej, ale będzie tych śmieci, tych pudełek, masakra. Dobra, słuchajcie, kolejna rzecz, o ile uda mi się ją w ogóle otworzyć. Kolejna rzecz to jest kubeczek na szczoteczki do zębów. Taki sam wzór.
Porcelanowy. W kwiatki, w lamparty. Super. Nie jest uszkodzony, z czego się też bardzo cieszę. I ten kubeczek kosztował 19,90, też jakoś tak. Także one wszystkie te rzeczy do łazienki z tych porcelanowych, jeżeli chodzi o te porcelanowe rzeczy, ciuchy chciałam powiedzieć, porcelanowe ciuchy. Jeżeli chodzi o te porcelanowe rzeczy, one wszystkie w zasadzie były w podobnej cenie. Albo 19,90, albo 29,90. Dobra, kolejna rzecz. O właśnie, i tutaj mamy to pudełeczko, nawet powiem Wam, pudełeczko, to puzderko. Powiem Wam, że nawet jest trochę większe niż się spodziewałam. Ale to fajnie, bardzo fajnie, bo się więcej rzeczy zmieści. Takie też, taki sam wzór, te same lamparty, te same kwiatki, ten sam kolor kubka, pokrywka, porcelanowy kubeczek, puzderko, pojemnik, o, może tak. Dobra. To co? Z tej paczki wszystko. Teraz następna paczka, to wezmę taką mniejszą, zobaczymy, co tu jest. Bo Nikodem się niecierpliwi, a tutaj będzie coś dla niego. Coś dla ciebie mama zamówiła. Taki cichy, patrzcie go, patrzcie. Dobra, Nikodem. Koniec żartów. Tutaj będzie twoja bluza, twoja bluzeczka i kombinezon dla brata. Pierwsza jest bluza, którą zamówiłam dla Nikodema. I słuchajcie, no to jest przepiękna, cudowna bluza na półtora roku, 2 latka. Dlaczego taka mała? Nikodem ma już ponad 2 latka, w zasadzie zaraz będzie we wrześniu mu cyknie. We wrześniu będzie miał 2,5 roku. Natomiast te rzeczy z H&M-u zauważyłam, że one są dosyć duże i <laughs> powiem Wam tak szczerze, wiem, że teraz to będzie naprawdę gruba, gruba akcja, ale Nikodem, mając teraz ten swój wiek 2 lata i 5 miesięcy, potrafi nosić rzeczy z H&M-u, które były kupione na na przykład 12 miesięcy. Czy nie wiem, na półtora roczku. Także naprawdę mam wrażenie, że oni mają strasznie te ciuchy duże. Więc zamówiłam taką bluzę i widzę, że ona będzie dobra na niego, nawet trochę luźna będzie. Bluza z misiem. Taka słodziutka, myślę, fajna, śliczna, brązowa. Taka piękna, no piękna.
I teraz tutaj ceny zupełnie Wam nie powiem, nie pamiętam. To Wam podlinkuję. Jeżeli chodzi o skład, no mam nadzieję, że nie będzie zły. Tak się starałam sprawdzać te składy, ale 100%, 100% bawełna, koton. Dobra, znalazłam po angielsku, bo jakieś obcojęzyczne mi nazwy wyskakiwały, nie wiem, nie wiedziałam, co to znaczy. Także taka bluza, 100% bawełna, na wyprzedaży, na pewno na wyprzedaży była kupiona, więc to się opłacało. Proszę. <laughs> Co się mówi? Dziękuję, ale jest zły. Dobra, nie podoba mu się. Kolejna rzecz, też dla Nikosia. To kupiłam, słuchajcie, bluzeczkę. Ona chyba na wyprzedaży nie była. Na rozmiar już większy, 98-104, czyli na 2-4 latka. To jest taka bluzka cieniutka w paseczki z napisem Big Bro, czyli wiadomo, wielki brachol. No bo w sumie Nikodem takim bracholem niedługo, wkrótce będzie. Ta bluza, myślę, za rok już będzie na niego raczej dobra, chociaż te rękawy są naprawdę długie, ale to najwyżej je podwiniemy, tak wiecie, na 3/4. Taka, wiecie, zwykła bluzeczka. Ona chyba kosztowała 29,90 bez wyprzedaży. No i myślę, że to też będzie bawełna, bo akurat H&M, jeżeli chodzi o te ciuchy dziecięce, tak, to 100% bawełny. To ma całkiem fajne te składy, więc to się chwali. Super. Taka trochę w stylu marynarskim. Fajna, polecam Wam, bo jest mnóstwo do wyboru. To nie tylko jest wielki brat, jest też młodszy brat, który nie był dostępny w małym rozmiarze, więc nie brałam, no bo bez przesady. Dzidziuś nie będzie czekał nie wiadomo ile, żeby założyć w końcu bluzkę z napisem młodszy brat czy mniejszy brat, ale też są z siostrzyczkami, także ekstra super. Polecam Wam, fajna, bardzo mi się podoba. Trzymaj! No i ostatnia rzecz z tej paczki, to jak już powiedziałam, rampers, chyba powiedziałam kombinezon, to jest rampers. W naszym przypadku, jeżeli chodzi o Nikosia, rampersy też się super sprawdziły latem, jak był mały. Były bardzo wygodne, bardzo takie komfortowe po prostu, wygodne w użytkowaniu dla nas przy przewijaniu, ale też on miał swobodę ruchów i bardzo mu się to wszystko, mam nadzieję, że mu się podobało, ciężko teraz go o to zapytać. W każdym razie, wow, jaki wielki, słuchajcie, aż jestem w szoku.
Zamówiłam rampers na wakacje. On był, z tego co kojarzę, też na wyprzedaży dla dzidziusia o rozmiarze 6-9 miesięcy. I bardzo mi się spodobał ten wzór dżunglowy, bo Nikodem miał identyczny. Jak uda mi się znaleźć zdjęcie, to tutaj Wam wstawię. Może nie miał identycznego, ale miał bardzo podobny. W sam raz na lato, na wakacje. Bardzo mi się podoba. Tutaj taka ala kieszonka, wiadomo, no taki mały dzidziuś to kieszonek nie potrzebuje, to jest raczej taki bajer. 74 cm, czyli właśnie 6-9 miesięcy. No i skład to na pewno musi być bawełna. Tak, 100% bawełny, więc ekstra. Będzie się fajnie oddychało, dzidziuś będzie miał swobodę, ale jest naprawdę wielki ten rampers. Powiem Wam, nie chcę przesadzać, ale powiem Wam, że może miałby ciut niewygodnie, ale Nikodem by teraz w niego wszedł, a ma 2 latka, więc no może przesadziłam, no wszedłby, no może miałby za ciasno, ale to jest naprawdę duża rzecz, bo wiecie, no krótki rękaw, krótkie nogawki, więc o to mi chodzi, że jest jakiś taki obszerny tutaj. No ale na pewno się przyda, tak czy siak. I jeżeli chodzi, no on był na wyprzedaży, no właśnie, ta cena, kurczę, nie chcę Wam strzelać. Podlinkuję Wam. Jak go znajdę na stronie, to na pewno podlinkuję Wam pod filmem. Dobra, czyli kolejna rzecz. I teraz kolejne pudełko. Tak. Weźmiemy to największe pudło. To już będę miała je z głowy po prostu. Okej, pudełko rozpakowane i teraz biorę pierwszą rzecz, która tu mi się natknęła, która była na samym wierzchu. To jest taki, słuchajcie, dywanik do łazienki. On kosztował, pamiętam, na wyprzedaży 39,90. My takiego dywaniku nie mieliśmy nigdy, więc on się przyda, bo teraz jak Nikodem jest mały, wiadomo, dwulatek wszędzie biega, wszędzie go pełno, więc jeżeli wychodzi z kąpieli, jest mokry albo mokro w łazience, może łatwo się poślizgnąć, a taki dywanik zawsze trochę zminimalizuje to ryzyko poślizgu, o, że tak powiem. Więc fajny, 50 na 70 centymetrów. Widzę, że tutaj od spodu ma takie antypoślizgowe drobinki, o, myślę, że to jest dobra nazwa, bo nie ma żadnych tasiemek ani nic takiego, ale myślę, że będzie się fajnie trzymał podłoża, że nie będzie się ślizgał. Taki klasyczny wzór, zwykły zielony kolor, ale myślę, że pod naszą łazienkę, bo nasza łazienka jest w takim kolorze turkusowym, myślę, że będzie ładnie, ładnie wyglądał, że będzie fajnie pasował. I tak. No, łazienkę mamy w kolorze turkusu i szarości, więc no, nieważne, no, <laughs> mam nadzieję, że będzie pasował. Po prostu. Kolejna rzecz. Widzę, że tutaj mamy mnóstwo Mnóstwo, matko, jak to się nazywa? Poszewek. Poszewek na takie małe poduszki, na jaśki. Zamówiłam, bo chcę po prostu zrobić tutaj w naszym salonie. On jest w ogóle, jak widzicie tutaj, ta ściana jedna, on jest trochę w takim stylu a la dżungla. I pomyślałam, że fajnie będzie, jak będą takie różnorodne, kolorowe poduszki na kanapie, na sofie leżały. Także tak, to będzie pierwsza. One wszystkie mają rozmiar 50 na 50. Także wystarczy, że dokupię poduszki, właśnie kilka takich poduszek, dwie, trzy i będę miała do zmiany dużo poszewek. Pierwsza poszewka. Ta jest druga. One też mają bardzo fajne takie materiały i każda z nich kosztowała około 19,90 albo 9,90, bo one wszystkie były na wyprzedaży. I wszystkie są właśnie pod ten styl taki dżunglowy. Tak starałam się dobrać, żeby pasowały w miarę do tego wystroju. Trzecia poszewka jest taka. Wszystkie mają, mówię, 50 cm na 50 cm rozmiar. I ich cena to właśnie było albo 10, albo 20 zł, w zależności od modelu. Żadna z nich nie kosztowała więcej, więc to też się, myślę, opłacało. Są takie bardzo oryginalne, fajne te materiały, nie są cienkie, za cienkie, nie są cienkie. Wydaje mi się, że są też w miarę naturalne, no może to bawełna, ale nie wiem. Jeżeli chodzi o poduszki, to to nie ma większego znaczenia. Ważne, że ładne kolory, że ten materiał miły w dotyku i że będzie ciekawie po prostu wyglądało. Każda z innej parafii, ale ja tak lubię, mi to nie przeszkadza. Dla mnie nie musi być wszystko białe, czy nie wiem, wszystko w odcieniu szarości, czerwieni i nie wiem, beżu. Może być kolorowo, nawet lepiej. <laughs> Dobra, teraz mam sweterek. Sweterek dla Nikodema na święta. My co roku, ja z Kubą mamy już takie swetry, jak nie wiem, w tych amerykańskich, zagranicznych filmach. Bardzo mi się to spodobało i pewnego roku kupiłam nam takie swetry, żebyśmy mieli co rok takie śmieszne swetry świąteczne, żebyśmy po prostu mogli takie sweterki nosić, żebyśmy takie swetry mieli. W jakim to filmie było? Chyba w Bridget Jones taką furorę zrobił ten sweter i chyba tam w tym filmie tak podpatrzyłam. Ona chyba miała i ten, i Colin Farrell, w sensie no ten aktor, tak? Nie pamiętam, jak się nazywał bohater, którego Colin Farrell grał. Colin Farrell, matko, co ja gadam? Colin, ale Farrell to raczej nie, Farrell to chyba był z Bachledą Curuś. Nieważne, każdy kto widział <laughs> Bridget Jones wie, o kim mowa. O Colinie, też na F, ale nie Farrell. I on miał taki sweter świąteczny z takimi jakimiś drobinkami śniegu i z reniferem, czy jakoś tak. No i Kuba ma sweterek z bałwanem, taki granatowy. Ja mam sweterek taki różowy z taką wiewiórką w czapce świętego Mikołaja. I ten bałwan i ta wiewiórka są takie 3D, także to są takie bardzo siarowate swetry, że tak powiem. Takie świąteczne, takie przaśne. I zamówiłam Nikodemowi na ten rok taki sweterek w Mikołaje, w prezenty, w bałwanki, w śnieżki. Zielony, więc będzie mu pasował, bo on jest blondynem, więc fajnie będzie wyglądał w tej zieleni. No tak, u nas święta już się w sierpniu zaczynają. <laughs> Ale nie, on był na wyprzedaży, bardzo się to opłacało. Nie pamiętam ceny, chyba 29,90, ale pewna nie jestem, ręki bym sobie uciąć nie dała. A na święta, wiecie, nawet do takiej sesji świątecznej my sobie czasem takie zdjęcia właśnie cykamy w tych swetrach, więc Nikodem też będzie miał sweterek, też będzie pasował po prostu pod ten klimat przaśnych świąt. No, fajny. A, jeszcze czekajcie, sprawdzę skład, bo jestem ciekawa. No to jest sweter, więc ze składem może być nieciekawie. Ale byłabym szczęśliwa, gdyby nie było tak źle. Wow, słuchajcie, 100% bawełna. Ale ekstra. I wiem, że jeżeli chodzi o ten sweter, było mnóstwo jeszcze rozmiarów. Wiadomo, no ludzie w wakacje na wyprzedaży, jak są wyprzedaże te wakacyjne, nikt nie myśli o tym, żeby kupować rzeczy świąteczne, rzeczy na święta. A myślę, że to jest fajna rzecz, żeby się właśnie przygotować, no, żeby mieć taki sweterek i sweterek, czy jakieś tam widziałam fajne opaski świąteczne, jak ktoś chodzi na imprezy, na Sylwestra, to naprawdę no, za dyszkę chyba były takie opaski z jakimiś bombkami, no naprawdę super, fajne do zdjęć świątecznych. Nie trzeba takich rzeczy kupować tuż przed świętami, kiedy są, nie wiem, w cenach ogromnych i wysokich. Teraz na wyprzedaży w H&M okazuje się, że są rzeczy na święta i dla piesków ubranka, jak ktoś ma pieska, to też może sobie coś takiego zakupić i też jest fajnie. Jakieś tam, nie wiem, mikołajowe ubranka, śnieżynek, <laughs> także naprawdę super. Dobra. I tutaj w tym pudle mam ostatnią rzecz. Ja już podejrzewam, co to jest. To jest rzecz do salonu. Taka ozdobna, mało funkcjonalna, może bardziej ozdobna.
Bo u nas w salonie, poza tym, że jest dżunglowo i kolorowo, to dominują, jeżeli chodzi o dodatki, dodatki w kolorze srebra, złota i bieli. Także takich mamy najwięcej. Zobaczyłam na wyprzedaży taką fantastyczną złotą czaplę. Uznałam, że fajnie będzie pasowała, chociaż w naszym pokoju, w naszym salonie akurat jest najwięcej słoni. Tak na szczęście, nie wiem, tak pasuje do dżunglowych tematów, ale myślę, że taka czapla też fajna rzecz. Ona ma chyba z 40 cm, jakoś tak miała i kosztowała 39,90 na wyprzedaży. Taka złota, ciężka, o tutaj widzę, że ma taką nakładkę, żeby nie rysowała powierzchni. Także super. Także taka czapla, myślę, będzie fajnie pasowała do wystroju. No i tyle. Tyle w temacie. Myślę, że nic więcej o niej nie można powiedzieć. Fajna czapla. <laughs> I słuchajcie, ostatnia przesyłeczka, ostatnia, najmniejsza przesyłeczka. Ja już to doskonale znam. Ja już doskonale wiem, co to jest. To jest sukienka. Sukienka a la wazon, która robi ogromne wrażenie ostatnio na Instagramie. Uznałam, że będzie fajna na ten okres właśnie ciążowy, ale też po ciąży, jak się urodzi dzidziuś na przyszłe wakacje, na wiosnę, też myślę będzie super. To jest taka sukienka biała w niebieski wzór, sukienka maxi, dosyć długa. Może nie do kostek, ona nie sięga do kostek, ale chociaż zobaczymy, jak na mnie będzie, bo wiadomo, każdy wzrost. To, że na modelce była przed kostkę, tak sięgała dokładnie przed kostkę, to nie wiadomo, czy u mnie tak będzie to wyglądało. I słuchajcie, <laughs> to jest 100% wiskozy. Ta sukienka kosztowała 129,90. No ale zobaczyłam na stronie, że klientki piszą, że jest bardzo duża, że jest dużo za duża i że rozmiar 36 odpowiada dużemu 38 i so on i tak dalej. Więc ja, mądra Justyna, będąca w ciąży i chcąca nosić tę sukienkę w ciąży, zamówiłam rozmiar 34, bo w moim mniemaniu 34 odpowiadałby dużemu 36, Ostatnio z Zary proponowano mi taki też właśnie rozmiar S, chociaż zawsze kupowałam M-ki, ale uznałam, że skoro to H&M, nie wiem, co miałam w głowie w sumie, zobaczymy, czy będzie dobra. No faktycznie, no jest obszerna. <laughs> No ale, właśnie, ale robi dużą różnicę, ale? Nie, ale nie wiem. Nie wiem, co robi dużą różnicę. Nie wiem. Dobra, nie będę się nad tym zagłębiała, bo ostatnio, słuchajcie, mam tak wyłączony mózg, tak nie myślę i tak nie umiem poskładać, wiecie, małych elementów w głowie, żeby do siebie pasowały i jak nie jakieś przejęzyczenia, to jakieś głupoty w ogóle wygaduję, nieważne. Ale robi wielką różnicę? Może tak, nie wiem. No, sukienka zapinana na kryte guziki, z tego co widzę. I ma też pasek w tym samym rozmiarze. W tym samym kolorze, w ten sam wzór, z tego samego materiału. Zobaczymy, no zaraz ją przymierzę, zobaczymy, jak to będzie wyglądało na mnie. Rozmiar 34 na ciężarnej Justynie, która zawsze nosi rozmiar 38. Logika, logika, moja logika w tym momencie właśnie to oddaje to, o czym Wam mówię, o czym Wam właśnie powiedziałam, że dobra. To wszystko. Wszystkie rzeczy do domu Wam pokazałam. Ciuszki dla Nikodema, dla dzidziusia, który jeszcze się nie narodził. Pokazałam, no i sukienkę Wam pokazałam. Także dajcie znać, co o tych rzeczach myślicie. Co Wam się podoba, co nie. Tak. I to wszystko. I zaraz zakładam tę sukienkę, zaraz zobaczycie przebitkę na mnie w tej sukience, o ile będzie dobra, bo jak nie będzie dobra, to przebitki nie zrobię. No bo wiadomo, no nie będzie dobra, no to trzeba będzie ją odesłać. No i tyle. Jak już mówiłam, te wszystkie rzeczy, jak uda mi się znaleźć w internecie, to Wam wszystko postaram się podlinkować pod filmem, w opisie filmu. No i tyle w temacie, no. Taki haul z H&M, żeby mój kanał nie wyglądał na totalnie macierzyńsko-ciążowy, dziwny kanał, bo ostatnie filmy były chyba tylko i wyłącznie o tym, także pomyślałam, że nagram właśnie taki haul. Dobra, buziaczki dla Was, trzymajcie się, miłego dnia, pa pa. Ucałowanka od Redhead. O, Nikodem już coś krzyczy.
Down kiss your girl.